Hej, czy łapiesz się czasami na takich myślach, że sam o sobie źle myślisz? Czyli na przykład nie nadaję się do tego, jestem niewystarczająco dobry, po co mam się starać, inni są lepsi ode mnie. Jak myślisz, skąd takie coś się wzięło? Tak, jest to bardzo ważne, bo chodzi o to, żebyś zaczął myśleć o sobie w zupełnie inny sposób. I troszkę Ci na ten temat dzisiaj opowiem, a to z tego względu, że niestety spotykam na co dzień ludzi, którzy powinni odnosić ogromne sukcesy, ale ich nie odnoszą, bo ograniczają ich, ich własne myśli na swój temat. Więc popatrz na Twoje życie, czy nie ma tak, że powinieneś osiągać o wiele większe sukcesy, powinieneś zarabiać więcej, mieć lepszych znajomych, mieszkać w lepszym miejscu, ale coś, coś, właśnie coś. Tym cosiem są te myśli. Najpierw powiem Ci o bardzo ważnej rzeczy, jaką będę robić przez najbliższe czternaście dni, bo będę robić um, swego rodzaju wyzwanie, które będzie polegać na tym, że będę codziennie wysyłać, to jest w stu procentach bezpłatnie, to jest po prostu mój prezent dla Ciebie. Będę wysyłać informacje na temat tego, co takiego konkretnie robić, jak praktykować to, żeby zmienić całkowicie postrzeganie siebie. I pod spodem w opisie jest link do strony, gdzie możesz się zapisać na to. Za, za chwilkę opowiem Ci więcej na ten temat. Na razie Ci mówię, że robię to dla Ciebie po prostu jako prezent. Ja z tego nic nie mam, nie będę na tym w żaden sposób zarabiał. To jest po prostu mój prezent dla moich słuchaczy. Więc okej, skąd się bierze takie przekonanie, że jestem kiepski, do czegoś się nie nadaję, jestem niewystarczająco dobry i to wpływa potem tak naprawdę na wszystko w, w Twoim życiu. Widzisz, początki tego biorą się tak naprawdę od Twoich rodziców, o tym sobie zaraz porozmawiamy, ale jak dzisiaj w ten sposób o sobie myślisz, to bierze się to z tego, jak uważasz, że myślą o tobie inni ludzie. I to, co przypisujesz, że inni o tobie myślą, to kreuje ciebie takiego, jaki jesteś w tym momencie, dosłownie to, ile zarabiasz, bo nawet jak idziesz, starasz się o pracę, to wychodzisz już z jakimś założeniem, że będziesz zarabiać X kwotę i przygotowujesz się na pytanie, że zapytają cię, ile pan, pani chce zarabiać. To mówisz, no nie wiem, pięć tysięcy, bo uważasz, że tyle jesteś wart. A dlaczego? Bo wcześniej w twoim życiu wydarzyły się pewne rzeczy, ludzie ci właśnie mówili, że do czegoś się nadajesz, do czegoś się nie nadajesz, więc ty określasz swoją wartość właśnie w ten sposób. Gdybyś był sportowcem, gdybyś był... Okej, w przypadku sportu to jest jeszcze inna sprawa, bo to jest kwestia wyników i tego, jak, jak, jak nad tym mocno pracujesz. Ale widzisz, to, nad czym ty masz stuprocentową kontrolę, to są właśnie twoje myśli. Więc jeśli ty uważasz, że ludzie myślą o tobie w taki sposób, to no tak, ty odpowiadasz za swoje myśli i powinieneś um, troszkę zmienić swoje myślenie. W jaki sposób dokładnie zmienić, to zaraz ci opowiem, ale Najpierw zacznijmy od tego, żebyś zaczął akceptować to, jakim, jaką jesteś teraz osobą. Po prostu pogódź się z tym. Nie wmawiaj sobie, że jesteś niewystarczająco dobry, bo coś tam masz albo czegoś tam nie masz. Po prostu zaakceptuj to, jaki jesteś tu i teraz. Przestań się w stu procentach przestań się krytykować i obwiniać. Gdybym dał Ci teraz zadanie, a tego typu zadania będą wysyłane codziennie na, na maila do osób, które przystąpią do tego wyzwania. Gdybym Ci dał zadanie, żebyś wziął, wzięła kartkę papieru i zaczęła tam wypisywać myśli, jakie codziennie produkujesz. I w przeciągu dwóch, trzech dni łatwo byłoby, byłbyś w stanie zauważyć, że powtarzają się myśli. Są to myśli, które są myślami ograniczającymi. Widzisz, są to nawet myśli, które powstają u osób, które już osiągnęły sukcesy, ale te sukcesy nie są wystarczająco duże dla tych osób, bo te osoby wiedzą, że zasługują na o wiele więcej, ale też mają jakąś barierę. I tą barierą jest właśnie ich krytycyzm, że nie są wystarczająco dobrzy, bo czegoś tam nie zrobili, czegoś tam nie osiągnęli, nie dostali jakiejś tam nagrody, nie wskazał ich premier rządu czy inna osoba, że zostali namaszczeni do tego, żeby odnosić wielkie sukcesy. Więc przyjrzyjmy się tego, temu, skąd się bierze taki krytycyzm i może znajdziesz u siebie powody tego. Bo w większości przypadków bierze się tak naprawdę od naszych rodziców. I zastanów się, jak to było z twoimi rodzicami. Czy rodzice nie mówili ci przypadkiem, jak coś chciałeś zrobić, a słyszałeś nagle, że ja wiem lepiej. Ja jestem dorosły i to ja wiem, jak ma być. Ja w twoim wieku miałem o wiele lepsze oceny. Jesteś niewystarczająco dobry, niewystarczająco bardzo się starasz. Ja w twoim wieku byłem, nie wiem, przewodniczącym klasy albo miałem same piątki. Jak to było u ciebie? Czy mówili ci, weź się w garść, nie możesz być taką marudą, mazgajem. Masz mnie słuchać, bo jestem twoim rodzicem. Co oni od ciebie wymagali? Czy nie wiem, czy w ogóle pamiętasz swoje dzieciństwo, czy pamiętasz, czy było właśnie tak, że ciebie porównywali do kogoś albo do siebie? A czy potem przeprosili cię i przyznawali się do błędu, że no, nie mieli racji na przykład? W praktyce myślę, że e, niestety odpowiedzi nie są zbyt sympatyczne, ale widzisz, tego typu rzeczy zabijały twoją własną miłość do siebie. Tak, bo osoby, które były dla ciebie bezwarunkowo najlepsze, najważniejsze w życiu, może nieświadomie, no, znaczy na pewno nieświadomie, bo to um, dostali to od swoich rodziców, ich rodzice od swoich rodziców, po prostu nikt nie nauczył ich inaczej obsługiwać po prostu dziecko. Więc e, nieświadomie zabijali w tobie miłość własną. Ale widzisz, teraz jesteś do, osobą dorosłą. Um, znaczy większość osób, mam nadzieję, które tutaj mnie oglądają. I masz wpływ na to, co będzie się dziać dalej z twoim życiem. Skoro wiesz, że nastąpiła jakaś blokada, to masz teraz szansę, masz teraz okazję na to, żeby się pozbyć właśnie tych ograniczeń, które nieświadomie dali ci rodzice po to, żeby w pełni rozwinąć swój potencjał. I to wszystko, co ci do tej pory powiedziałem, właśnie temu służy. Teraz jest kwestia, czyli pełnemu rozwinięciu swojego potencjału. Teraz jest tylko kwestia tego, jak to zrobić w praktyce, żeby pozbyć się tych rzeczy z przeszłości, żeby twoja przyszłość była jak najlepsza. I widzisz, jest do tego cała masa metod. Po pierwsze jest to kwestia świadomości, że coś takiego miało miejsce. Więc to jest pierwszy krok w procesie, powiedzmy, uzdrawiania. I dla tych osób, które zapiszą się na newslettera, gdzie będę wysyłał te informacje, co zrobić, żeby się właśnie uzdrowić z, z tych ograniczeń z przeszłości, to na przykład jest to kwestia bycia wdzięcznym w określony sposób, wyszukiwania, za co być wdzięcznym. Ja tutaj na dzień dobry mam listę kilkudziesięciu takich rzeczy, za, za które możesz być wdzięczny, więc najpierw zastanów się na przykład, kogo kochasz. Po prostu. Od tak, kogo kochasz. Widzisz, nawet jak teraz nad tym się zastanawiasz, to czy pojawiła się tutaj miłość do, do siebie samego? Czy myślałeś o jakichś tam osobach, czy może o nikim nie myślałeś, ale czy pomyślałeś o tym, żeby kochać siebie? Bo ty, mój drogi, moja droga, jesteś najważniejszą osobą w twoim życiu. Ty. Nie twoi rodzice, nie twoje dzieci. Ty. Co lubisz robić? Co naprawdę lubisz? Nie co musisz robić, albo co każą ci robić. Co lubisz robić? W czym jesteś dobry? Jaka jest twoja ulubiona piosenka? Widzisz, są pewne metody na to, żeby wzbudzić w twoim umyśle pozytywną wibrację, wzbudzić pozytywną energię. I tak, jest to niezwykle ważne z tego względu, że żyjemy w takiej cywilizacji, która bombarduje nas na każdym kroku negatywizmami. Jeśli włączysz wiadomości, to dziewięćdziesiąt pięć procent informacji, które są podawane w wiadomościach, to są negatywizmy. Nawet jak włączysz na YouTubie dowolny kanał, większość kanałów, to są, to jest też straszenie ludzi. A co będzie, jeśli braknie prądu? A co jeśli spadnie, nie wiem, sputnik nam na głowę? Co jeśli cukru braknie? I jest non-stop straszenie, non-stop straszenie. A Dobra, nie będę do polityki szedł. Dlaczego ludzie na to pozwalają? Widzisz, media kreują to, co ludzi tak naprawdę interesuje, a ludzi interesuje to, co się komuś przydarzyło, że komuś spadła belka na głowę i się zabił, bo wyobrażają sobie, że w ten sposób zabezpieczą siebie i będą unikać tego typu sytuacji. Co jest tak naprawdę bzdurą, bo nawet widzisz kwestia straszenia tego, jak prądu braknie albo nie wiadomo, co się stanie. Owszem, no, zdarzają się normalne sytuacje życiowe, ale to nie chodzi o to, żeby na głowę sobie brać milion problemów innych ludzi, że na drugim końcu świata jest szarańcza i wprowadzać właśnie, właśnie wprowadzać myśli, wprowadzać tak zwane myślokształty albo egregory, jeśli wolisz. Więc to też dam Ci do myślenia, bo do tej pory w sumie o takich rzeczach nie mówiłem. Jeśli mamy sporą grupkę ludzi, która myśli o czymś tam, powiedzmy, że w tym momencie myślą o czymś negatywnym, że nie wiem, trąba powietrzna uderzy w Polskę, albo Putin nas najedzie, albo nie wiadomo co, to generuje właśnie myślokształty. I ci ludzie wspierają się swoją negatywną energią, która coraz bardziej rośnie, rozprzestrzenia się i po prostu powstaje atmosfera strachu albo atmosfera, atmosfera właśnie coś takiego, co tak naprawdę jest nawet zbadane naukowo, że coś takiego istnieje. Bo myślę, że miałeś też z czymś takim do czynienia. Jeśli byłeś na, poszedłeś na egzamin na prawo jazdy, poszedłeś gdzieś na maturę, poszedłeś nawet do przychodni lekarskiej i jak poszedłeś tam do N F Z-u, to już po prostu ci się coś dzieje, wystarczyło tam wejść, bo zaraz spotkasz jakąś osobę uprzejmą, inaczej, będziesz zaraz musiał sterty papierów wypełniać, coś tam, coś tam i już ci się coś dzieje. Więc widzisz, to jest dlatego, że w tym miejscu jest cała masa osób, które no wcześniej <laughs> coś doprowadziło do tego typu wydarzeń, więc masa osób generuje te same myśli, więc wystarczy wejść w to pole energii, żeby być po prostu na dzień dobry wkurzonym. Ale widzisz, są miejsca, które są dokładnie odwrotne, bo są miejsca, gdzie ludzie wchodzą i na dzień dobry czują się wspaniale. Nie wiem, jak idziesz na jakiś kabaret, na przykład, gdzie spodziewasz się, że zaraz będzie, będą się wszyscy śmiać, będzie zabawa, no to nie będzie tam takiego nastroju, jak jest, nie wiem, na sali sądowej. Zupełnie inne są, zupełnie inna jest atmosfera, zupełnie inaczej ludzie się czują, zupełnie inaczej się zachowują. Więc widzisz, nawet to, co, to, co chcę generalnie wywołać tym filmem, to to, żeby jak najwięcej ludzi zaczęło praktykować to, co podam w tym wyzwaniu na, na dwa tygodnie. Bo wtedy my zaczniemy generować energię pozytywną. I ta energia pozytywna zacznie promieniować na innych ludzi. Więc jak zaczniesz sobie robić te rzeczy i te maile ode mnie będziesz czytać, będziesz robić w praktyce i zobaczysz, jak to dobrze na ciebie działa, to chciałbym, żebyś zachęcił przynajmniej jedną osobę, żeby zaczęła robić to samo. Bo zależy mi na tym, żeby jak najwięcej osób to zrobiło, bo wtedy dosłownie fizycznie będziemy mogli poczuć inną energię, bardziej pozytywną, więcej szczęścia, więcej miłości, którzy, które to jesteśmy w stanie sobie sami wygenerować. Dosłownie tak. Widzisz, niektóre kraje mają duże ułatwienie, bo mają po prostu dużo słońca i to wielu osobom, dla wielu osób jest to wystarczające do tego, żeby się poczuć e, szczęśliwymi. Ale widzisz, mój plan na te dwa tygodnie jest taki, żebyśmy właśnie poczuli się, żebyśmy poczuli więcej szczęścia, więcej dobrej, pozytywnej energii, dlatego, że zaczniemy ją generować w sposób, jaki podam w, w tych mailach. I teraz tak, w tych mailach wyślę Wam między innymi takie planery, żeby sobie wydrukować, żeby codziennie wypełniać tam określone rubryki w określony sposób, ale żeby nie było, że od razu będziesz mieć wymówkę, że na przykład nie masz drukarki, nie jesteś w stanie tego wydrukować, więc nie będziesz tego robić. Słuchaj, to jest akurat bardzo ważne, żebyś miał długopis i na kartce to, żebyś zaczął to robić. Jeśli nie masz drukarki, to po prostu weź kartkę i tak P D F-a możesz zobaczyć, jak to jest zrobione, więc sobie narysuj tego P D F-a na kartce i zacznij to wypełniać. Więc nie szukaj wymówek, bo długopis na pewno masz, ale bardzo jest ważne to, żeby zacząć to robić fizycznie, nie na komputerze gdzieś wypisywać, tylko mieć dosłownie długopis, mieć kartkę papieru i um, chodzi o to, że im więcej się zaangażujesz, tym więcej efektu będziesz mieć. A akurat jakoś tak to działa, że pisanie odręczne działa o wiele mocniej, o wiele skuteczniej na to, żeby, żeby pobudzić swój umysł do tego, żeby były zmiany. Więc jeśli w dwa tygodnie zmienimy totalnie w prosty sposób, zajmie Ci to dosłownie dziennie kilka minut, żeby to zrobić, jedna, dwie minuty, nie więcej. Podsumowując, po co to wszystko? Po to, żeby zmienić ludzką świadomość. Po to, żeby wpłynąć pozytywnie na Twoją przyszłość. Po to, żeby poczuć się bardziej szczęśliwym. Po to, żeby poczuć, że zasługujesz tak naprawdę na, na więcej i to więcej przyjdzie do Ciebie prosto i łatwo. Więc jeśli to Cię interesuje, powtarzam jeszcze raz, w opisie i na początku w komentarzu dam link do strony, gdzie w stu procentach bezpłatnie, ja tam nic nie będę sprzedawał, spokojnie. Będziesz mieć przez dwa tygodnie wysyłane maile i to wszystko. Nie będę w przyszłości robił żadnego kursu, żeby nie było, że Jacek chce na tym zarobić. Nie. Nie będę robić absolutnie żadnego kursu. Robię to przez dwa tygodnie po to, żeby Ci pomóc. Jak chcesz skorzystać, korzystaj. Jak nie, no to słuchaj. Skoro dotrwałeś do końca tego filmu, to chyba jednak skorzystasz. Dziękuję bardzo. Hej.